Halo?
Halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dzwonię w sprawie, tutaj pan wystawił kaczki na OLX-ie.
Tak, zgadza się.
Z matką.
Mhm, dokładnie.
Proszę mi powiedzieć, czy jest opcja, żeby na przykład kupić samą matkę bez tych bękartów?
Przez tych bękartów. <laughs> No pewnie da radę, no.
Dalej, słabo.
Musiałbym babcię dać, ale na pewno da radę, bo babcia mówiła, że może samą kartkę.
No to poczeka pan chwilkę.
Na warga nie zaznaczyłem cel wcześniej.
Ja tylko się
No dobra.
40 zł.
coś spytam. Słuchaj, można kupić, pan mówi, że można bez bękartów, samą matkę wziąć i nie ma problemu. To weź, spytaj się tam ojca, czy bierzemy i najwyżej ten. Dobra. Dobra, tak o. Możemy wziąć samą matkę i jaki będzie koszt?
Dobra, sekunda, dobra.
Dobra.
35 zł babcia mówi, git będzie.
Ile?
35?
Za matkę?
Mhm.
To może poda pan mamę czy tam babcię, to ja się jeszcze dogadam po prostu.
No dobra, nie ma problemu.
Tak?
Proszę pani, pani, nie, tu pani wystawiła kaczkę plus matkę, tak?
Tak, tak.
Chciałbym kupić samą matkę bez bękartów.
No.
I chodzi o koszt takiego bydlęcia, znaczy kaczora, kaczki, o.
No 35 zł.
Za matkę.
Tak, za kaczkę.
A co by pani powiedziała o tym, że na przykład płacę 40 zł i biorę matkę plus dwie losowe kaczki małe.
Tak?
Albo nawet 50, albo 50 zł i dwie losowe małe kaczki, o tak o.
A no. No dobrze, może być.
Pasuje?
Pasuje.
Hmm?
<laughs>
A proszę mi powiedzieć, pani, co one żrą teraz w zimę? Teraz tak jak są przechowywane?
No teraz to ja daję paszę, no bo te na początku to trzeba wychować, nie?
No tak.
No a mam takie starsze, no to taką mieszaną ospę swojską, pszenica, tam pszenżyto, owies, o tak kartofle, jak tam obierki z kartofli gotuję.
Jo. A siano kiszonkę jedzą?
Nie, nie.
Nie, nic takich rzeczy?
Nie.
Dobra, fajnie jaja, dzięki za telefon.
A, czyli to są jaja według pana. Czemu jaja w sumie? No bo nie wiem, może siano kiszonka spowodowała, że to jaja. Dzwonię po kaczkę gęsi.
Słucham?
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
O, teraz dobrze panią słyszę, bo wcześniej słabo panią słyszałem.
Dzwonię w sprawie ogłoszenia z OLX-a.
Słucham?
Dzwonię w sprawie ogłoszenia z OLX-a.
Ale w sprawie jakiego ogłoszenia?
Leśnik to bot.
No, pani wystawiła tutaj zwierzęta typu kaczki, biegusy.
A tak, są. A wie pan co, bo tym się zajmuje mąż, to dam męża, dobra?
<laughs> No, może być mąż.
Ja tak się tym... Już daję męża.
Jo.
Dobra.
Halo?
Halo, dobry wieczór. Ja rozmawiałem z pana żoną. Pan wystawił 60 zł od sztuki, tak?
Tak.
No a żona tutaj zapowiedziała się, że może zejść o połowę, czyli 30 zł za sztukę.
No nie, nie, wie pan, to tym bardziej, że został mi chyba kaczor i kaczka, także to nie.
No dobra, no to inaczej, no to żeby tu nie było, że już... No ale tak na przykład spuściłby pan tą dyszkę, na przykład 5 dyszek za takiego kaczka.
Za kaczora to może być 5 dyszek.
Za kaczora 5 dyszek. I kaczor jest większy od kaczki, czy mniejszy?
Tak. Podobny, podobny.
Dobra, już panu tłumaczę o co...
Może ciut większy, może ciut większy.
Już panu tłumaczę, o co chodzi, żeby pana nie zwodzić, tak? Takiego kaczora, nie jestem rolnikiem, ale powiem panu szczerze, jak facet facetowi, chcę go kupić na zajebanie dla węża. Jako pokarm po prostu, tak?
Aha.
Mamy węża takiego, no, pytona, ale takiego rocznego, no w sumie prawie już półtora rocznego, że on jest w stanie takiego kaczora w całości połknąć, zadusić i zjeść, tak? I chodzi o to, że on taki, jak on zje takiego kaczora, to będziemy mieli spokój na miesiąc praktycznie, nie? I o to chodzi.
Aha. No tak. Aha, no tak, tak. No w sumie no ma pan rację. No bo to jest kaczka taka szczupła, no myślę, że powinien to przełknąć. No bo to jest taka szczupła, długa kaczka.
No tak, tym bardziej... Tak, tym bardziej, że zacznie od gęby, to wciągnie, a ten tułów to już jakoś pójdzie.
Tak. Tak, na pewno, bo to nie jest takie grube, jak ja to nieraz łapię, to tak praktycznie jakby się mocno uparł, to dwoma rękoma obejmie.
No tak
Jakby się tak, no uparł,
No tak widzę właśnie na zdjęciu, że...
to wie.
Widzę, że takie na zdjęciu, że ten kaczor taki fit jest, to jest tak ten biały.
Tak, jest biały, jest i ciemny, no i kaczki są, no
No to ten na zdjęciu to widzę taki fit kaczor, że taki jest do wciągnięcia.
to przejdzie przez ten, no czy on to przełknie, no jakby,
No, chyba raczej nie ma problemu, bo jak on, proszę pana, jak on atakuje, to jak ściska na przykład za tułów, to ten tułów się kurczy, bo płuca mu miażdży i odcina dopływ powietrza. A taki kaczor prawdopodobnie jest też trochę napompowany tym powietrzem i jak on zejdzie z niego już to powietrze, zostanie zaduszony.
no tak, to zgadza się, no tak, tak, pewnie tak.
No właśnie. Dlatego proszę powiedzieć tak, czy 50 zł jest odpowiednia cena i dwa, czy nie będzie panu szkoda właśnie na pożarcie, no nie będę co okłamywać. Taki jest łańcuch pokarmowy, tak działa natura, tak?
No nie, no jaki to problem, no co tam gadać.
Okej.
Jak pan przyjedzie, no to spojrzymy, która tam, czy są takie, bo to są tegoroczne też, to są takie ciut mniejsze może i no i są ciut większe, no to nawet może taką ciut mniejszą czy coś, no tak jak będzie pan upatrywał.
Mhm. A dobrze, a może byśmy zrobili tak po prostu, że... Bo ile pan ma tych kaczorów?
No tych takich biekusowatych, no to tam no będzie z 5, ze 4, 5.
A co, na przykład, co pan na to, żeby jak ja bym przyjechał do pana i tych 5 kaczorów byśmy dali do jednej zagrody, ja bym wpuścił tam węża i na przykład wąż by sobie wybrał jedną sztukę i ją zeżarł na miejscu, ja bym panu zapłacił po prostu.
Malinka pozdrow from babcia książkę kaczorka 6 zł.
Bo to one się strasznie zestresują, one mi kurwa. <laughs> To może wybierzemy jedną taką w miarę szczupłą i tylko gdzieś puścimy i okej.
Nie no. No dobra, to, ale może być tak, że ja przyjadę z terrarium i na przykład wpuścimy tą najmniejszą, na najmniejszego kaczora, żeby tam zeżarł?
No tylko no nie mam pomysłu chwilowo, gdzie to zrobić.
No nie, na przykład ja mogę podjechać busem, Volkswagenem Transporterem trójką i z tyłu dam terrarium i tam do terrarium wrzucimy kaczora i ją zeżrę i gotówkę panu dam i koniec.
Aha, no dobra, no w ten sposób to może być, bo ja tu nie mam na razie wolnego garażu, nie mam nic, żeby tam można było to spokojnie wpuścić, tak nie mam pomysłu gdzie, no ale w ten sposób no może być.
Okej, no to w sumie ja jestem usatysfakcjonowany, no bo ja będę miał spokój z nim na miesiąc, pan też będzie miał spokój. No a taki kaczor, no to co tam, no przecież nie ten, to następny, tak?
No ale wie pan, no to jest albo do chowu, albo na ubój, także to nie ma problemu.
Hmm? Bo raczej akurat on nie będzie agresywny taki kaczor, on raczej krzywdy nie zrobi wężu, tak?
Nie, nie, to jest takie dzikie, łaskawe, takie.
No żeby nie był pan jakiś agresywny, bo kiedyś miałem sytuację, że wpuściłem królika takiego, znaczy, no takiego dużego królika, prawie, prawie jak zająca do węża, no to królik złapał za szyję węża, zaczął nim miotać jak szatanem po całym terrarium, to myślałem, że wąż zdechnie, nie? Także dlatego się teraz pytam i się boję.
Aha. Nie, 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 tak, to nie.
No dobra, no. No to czyli jesteśmy umówieni, najmniejsza sztuka kaczora 50 zł i na przykład ja bym do pana zadzwonił w niedzielę i umówimy się na przyjazd wtedy dokładnie i przyjadę i o.
No dobra, dobra, nie ma sprawy.
Jo?